Wyczyść swój piekarnik w ten sposób. Efekt Cię zaskoczy. Będziesz stosować tę metodę latami. Choć może się to wydawać dziwne, ten trik jest bardzo skuteczny. Opróżnij piekarnik i uchyl jego drzwi jak najwięcej. Następnie posyp dużą ilością sody oczyszczonej wnętrze piekarnika. Soda oczyszczona ma szerokie zastosowanie w czyszczeniu, usuwając brud i tłuszcz. Następnie wlej Coca-Colę bezpośrednio na miejsca pokryte sodą oczyszczoną. Połączenie tych dwóch składników pomoże usunąć brud bez konieczności szorowania. Dodaj odrobinę soli do mieszanki Coca-Coli i sody oczyszczonej. Sól działa jak środek ścierny, zwiększając siłę czyszczenia pozostałych składników. Spryskaj mieszaninę odrobiną płynu do mycia szyb, aby wzmocnić efekt. Gdy mieszanina zacznie działać, zmieni kolor na brązowy, wchłaniając cały brud. Pamiętaj, aby chronić ręce, dlatego lepiej załóż rękawiczki. Użyj wilgotnej ściereczki, aby zetrzeć mieszaninę. Zauważysz, że brud i przypalone resztki łatwo schodzą bez konieczności szorowania. Po wytarciu mieszaniny użyj czystej, wilgotnej szmatki, aby pozbyć się wszelkich pozostałości. Twój piekarnik będzie lśniący i czysty jak nowy.